Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak. Czy masz potrzebę kontroli? Kontroli wszystkiego? Bo daje Ci to na przykład poczucie bezpieczeństwa? Twoja potrzeba kontroli świadczy też o Twoim braku zaufania. Zaufania do siebie, do innych, a także do źródła stworzenia. Czy pragniesz odpuścić i w końcu zaufać? Jeżeli tak, dzisiejsza prowadzona medytacja odpuszczania bardzo Ci w tym pomoże. Dzięki niej pozwolisz sobie być tu i teraz. Pozwolisz sobie także rozbudzić płomień zaufania, niezależnie od tego, czego by on dotyczył. Zaczynamy. Usiądź wygodnie lub połóż się i zacznij oddychać. Rób wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. A teraz weź głęboki wdech i na wydechu powiedz: teraz oczyszczam swój umysł. Weź głęboki wdech i na wydechu powiedz: mój umysł jest oczyszczony. Wszystkie odgłosy z zewnątrz tylko potęgują moje wyciszenie i sprzyjają wchodzeniu w głąb siebie. Jestem zawsze bezpieczna. Weź głęboki wdech i na wydechu powiedz: wchodzę w moją wewnętrzną ciszę. Weź głęboki wdech i na wydechu powiedz: jestem w swojej wewnętrznej ciszy. Bardzo dobrze. Pozwól, że zadam Ci pytanie. Oto ono. Czy masz potrzebę kontroli? Kontroli wszystkiego? Bo daje Ci to na przykład poczucie bezpieczeństwa?
Sprawdźmy, jak silna jest w Tobie potrzeba kontroli. Powiedz do siebie: moja potrzeba pełnej kontroli. I zauważ wszelkie pojawiające się myśli, emocje, reakcje w Twoim ciele, kiedy mówisz: moja potrzeba pełnej kontroli. Oddychaj. Twoja potrzeba pełnej kontroli. Zaproś do siebie jeszcze więcej tych odczuć i jeszcze więcej i nawet jeszcze więcej. Bardzo dobrze. Obserwuj swoje odczucia, reakcje w ciele, Twoje myśli, Twoja potrzeba pełnej kontroli. Zauważ te wszystkie energie, które się obudziły, kiedy słyszysz Twoja potrzeba pełnej kontroli. I bądź z nimi przez chwilę. Zauważ je. Podziękuj im, że są. I oddychaj. I zauważ, co te odczucia chcą zrobić. Może pragną stać się lżejsze, jaśniejsze, może chcą się przesunąć, może zniknąć. Po prostu obserwuj je, oddychaj i pozwalaj. Kiedy tak oddychasz i pozwalasz i odpuszczasz, zaczynasz zauważać, że Twoja potrzeba kontroli nie jest już tak ważna dla Ciebie, jak przed minutą. Twoja potrzeba kontrolowania wszystkiego ulega transformacji. Może jest mniejsza, inna, ładniejsza, łagodniejsza, może jest mniej wyraźna. Oddychaj.
Bardzo dobrze. A teraz pomyśl o pełnej akceptacji tego, co jest. Jak wygląda pełna akceptacja tego, co jest? Jak się z tym czujesz? Powiedz do siebie, właśnie na ten moment, właśnie na tę chwilę akceptuję wszystko, co jest. Pozwól sobie na chwilę akceptacji, na małą chwilę akceptacji tu i teraz. Kiedy to robisz, może pojawiają się jakieś myśli. Pozwól im przyjść. Zauważ je i nawet zaproś ich jeszcze więcej. I nawet jeszcze więcej. Co one chcą ci powiedzieć? Czemu służyły? Jak cię broniły i opiekowały się tobą do tej pory? Oddychaj. A może czujesz pojawiające się dyskomfortowe emocje, takie jak na przykład lęk? Jeżeli tak, to podziękuj im, że są. I powiedz, że teraz medytujesz i nie ma żadnego zagrożenia, dlatego mogą odejść. Pozwól sobie na chwilę akceptacji, na małą chwilę jeszcze głębszej akceptacji tu i teraz. Które miejsce w Twoim ciele reaguje, kiedy myślisz o pełnej akceptacji? Oddychaj. Bardzo dobrze. I teraz zaproś do siebie jeszcze więcej akceptacji. I jeszcze więcej. I nawet jeszcze więcej. Robiąc wdech, wdychaj akceptację. Mów do siebie, akceptuję. Robiąc wydech, wydychaj wszelką kontrolę.
Tylko teraz, przez tę krótką chwilę, pozwól sobie na to. Akceptuję. Oddychaj. Bardzo dobrze. Kim się stałaś, kiedy pozwoliłaś sobie obniżyć kontrolę i zaakceptować tu i teraz? Teraz, kiedy twoja potrzeba kontroli nie jest już tak ważna dla ciebie i pozwalasz sobie odpuścić, jesteś gotowa do zaproszenia i przyjęcia wszelkiego dobra, dobrobytu i dobrostanu, który już czeka na ciebie. Dlatego teraz powiedz do siebie: jestem otwarta na przyjęcie wszelkiego dobra, dobrobytu i dobrostanu, który już czeka na mnie i którego wcześniej nie dopuszczałam do siebie. Oddychaj. Zauważ, jak wraz z Twoim oddechem wypełnia Cię wewnętrzne światło zaufania. Zaufania do siebie, zaufania do innych oraz światło zaufania do źródła stworzenia. Oddychaj. Światło zaufania rozlewa się w całym Twoim ciele, we wszystkich jego komórkach i przestrzeniach międzykomórkowych. Światło zaufania, odpuszczenia i akceptacji zajmuje miejsce niepotrzebnych, zużytych i niesłużących Ci już energii. Oddychaj. A teraz pomyśl o swojej mocy i wewnętrznym świetle. Kiedy robisz wdech, pozwól sobie na to, by Twoja moc i wewnętrzne światło wzrosło, stało się piękne i intensywne. Z tej pozycji możesz poczuć doskonałe połączenie wszystkich swoich części, doskonałe połączenie ze swoją duszą i z wyższym ja. Oddychaj.
I pozwalaj. Oddychaj i pozwalaj. Bardzo dobrze. Dziś wykonałaś ogrom wewnętrznej pracy. Od teraz wszystko będzie już inne, lżejsze, napełnione światłem zaufania. Dzięki temu codziennie już od dzisiaj będziesz doświadczać małych i dużych cudów. Będziesz doświadczać piękna, szczęścia, radości oraz dostatku i dobrobytu. Otwórz swoje serce i przyjmij to piękno, szczęście, radość, zdrowie, dobrobyt i dostatek do swojego wnętrza. Przyjmij to wszystko już teraz. Oddychaj. Gratulacje. Za chwilę wrócisz do tu i teraz. Kiedy policzę do 3, na 3 otworzysz oczy i poczujesz się wspaniale. Poczujesz z całą wyrazistością swoją moc i swoje piękno. 1, 2, 3. Otwórz oczy. Jesteś już tu i teraz. Witamy w nowym, pięknym świecie, który przed chwilą pozwoliłaś sobie stworzyć. Uśmiechnij się teraz do siebie i do wszystkich, z którymi dzisiaj będziesz mieć kontakt. Dziękuję. Zachęcam Cię do wykonywania medytacji odpuszczenia za każdym razem, kiedy poczujesz, że brakuje Ci akceptacji i chcesz wszystko wokół siebie kontrolować. Z każdym kolejnym jej wykonaniem zauważysz, że potrzeba kontroli będzie dla Ciebie mniej i mniej ważna. Dzięki temu staniesz się otwarta na dobro, które było hamowane przez Twoją potrzebę kontroli. Im częściej będziesz korzystać z tej medytacji odpuszczenia, tym w głębsze obszary swojej podświadomości wejdziesz i tym więcej dobra pozwolisz sobie dopuścić do swojego życia.
Proszę, daj znać o tej medytacji odpuszczenia osobom, które mogłyby z niej skorzystać. Oraz napisz w komentarzu o swoich odczuciach dotyczących tej medytacji. I jeżeli spodobała Ci się ta medytacja uwolnienia od kontroli, zasubskrybuj mój kanał i daj mi proszę dużego lajka. Wtedy wiem, że to, co robię, pomaga innym. Serdecznie dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Mówiła Barbara Łukowiak.